W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Remont ulicy Narutowicza tuż, tuż. Dobrze się czyta.
No trochę tych podróży odbywamy, prawda, ostatnio, tych książkowych.
Tak, ale teraz...
Wiadomo, kto wyremontuje ulicę Narutowicza. Inowrocławski ratusz wyłonił wykonawcę, który będzie odpowiedzialny za wspomnianą inwestycję. To jedna z sopockich spółek. W sumie do przetargu zgłosiły się dwie firmy. Zwycięzca wyremontuje ulicę Narutowicza za kwotę 1 541 237 zł. Przypomnijmy, zakres inwestycji obejmuje położenie nowej nawierzchni na chodnikach po obu stronach jezdni. Z kostki betonowej wybudowany zostanie ciąg pieszo-rowerowy. Ponadto w ramach tego zadania powstaną 23 miejsca parkingowe, w tym jedno dla osób niepełnosprawnych. Wykonawca przebuduje dwa przystanki komunikacji miejskiej i zagospodaruje tereny zielone. Prace będą prowadzone na odcinku od Kościoła Garnizonowego do Alei Powstańców. Inwestycja zostanie zrealizowana dzięki wsparciu z Unii Europejskiej.
Zabieramy Państwa w podróż za wielką wodę
Marleną Sobczyńską.
i Bartoszem Wiśniewskim. Marleno, ty postanowiłaś ostatnio udać się w literacko-reporterską podróż do Ameryki.
No trochę tych podróży odbywamy, prawda, ostatnio, tych książkowych, teraz Ameryka jak ze snów, tak?
Tak, ale teraz ziemia obiecana.
I stereotypy związane z Ameryką, czyli cały czas gdzieś jeszcze pokutuje ten stereotyp, że Ameryka to no, kraj, w którym żyje się bardzo dobrze. Nasz korespondent Marek Wałkuski, który był dziennikarzem radiowej Trójki. On do dzisiaj jeszcze tam te relacje przesyła, ale od 2002 roku jest takim stałym korespondentem Polskiego Radia w Waszyngtonie. I od tego właśnie roku mieszka w tamtym Stanach. I właściwie no to osoba, która napisała już nie jedną książkę o Ameryce. Ta nosi tytuł Wałkowanie Ameryki. Ameryka po kawałku jeszcze była i ostatnia też jego trzy książki mamy, trzy tytuły w bibliotece są dostępne. A chciałabym trochę szerzej powiedzieć o tej książce Wałkowanie Ameryki. No cóż, książka przybliża nam właśnie ludzi i kraj. Tu mierzymy się właśnie, jak już powiedziałam, z tymi stereotypami. Tobie z czym wiąże się Ameryka? Też właściwie wiesz, że w powszechnej świadomości ludzi, no to jest to ten kraj cały czas obfitości. Niektórzy lubią ten kraj, niektórzy nie, prawda? Z różnych powodów.
No ale Marek Wałkuski nam mówi tutaj o Amerykanach, o ich różnicach, ale też i cechach wspólnych dla Amerykanów. O tym, czym różnią się Amerykanie, Ameryka jako kraj w porównaniu z innymi krajami, na przykład europejskimi, Francją, Włochami, bo te różnice niezaprzeczalnie są. Oczywiście w Ameryce mieszka właśnie taki tygiel kulturowy, językowy, prawda, bo tam wciąż non-stop dużo ludzi przybywa, nowych imigrantów, emigrantów jest sporo w Ameryce. Ale Marek Wałkuski, będąc takim stałym obserwatorem tego życia i doświadczając samemu tego, co się dzieje, czyli plusy i minusy pobytu tam, ta amerykańska rzeczywistość, może nam tutaj troszeczkę ten obraz i wyjść poza ten stereotyp myślowy Polaka czy innych i osób z innych krajów, pomóc troszeczkę więcej informacji zdobyć. I też właśnie Wałkuski mierzy się z takimi problemami, też ostatnio podejmowany i dosyć dużo było tematów związanych z pozwoleniem na broń, prawda? To cały czas jest taki ten odwieczny temat i też on ten temat porusza tutaj. Mówi też, odwiedza Polaków tam. Też dlaczego Amerykanie, wyjaśnia nam, dlaczego Amerykanie myślą, że ten kraj jest wyjątkowy, że dla nich to jest kraj wyjątkowy. To bardzo dobrze zresztą, że tak myślą, to jakaś postawa patriotyczna na plus. Ale czasami może nas to ich myślenie o swoim kraju trochę zadziwiać, ale z drugiej strony Wałkuski tłumaczy, dlaczego tak się dzieje. No to takie jest proste dosyć wytłumaczenie, ponieważ no, co roku jest ogłaszana loteria wizowa, prawda? I tam 15 milionów ludzi zgłasza się, by wyrazić chęć zamieszkania tam w tym kraju i tylko 50 tysięcy otrzymuje zezwolenie na pobyt. I to już też dla Amerykanów jest argument, to, że jednak jest to kraj, że tak powiem, szczęśliwości, spełnienia marzeń. To tyle Wałkuski. On mówi też, no porusza tu wiele, wiele spraw, jak to Amerykanie, czym dla nich jest patriotyzm, no wiele, wiele innych rzeczy. Robi to w taki dość taki wyważony sposób, bo zarówno mówi też o tych plusach, jak i minusach. A minusy to też tutaj przedstawia, że tam jednak coraz większe bezrobocie, coraz wyższa stopa bezrobocia jest w Stanach, że coraz większe różnice w warstwach społecznych, że no po prostu tych problemów Stany Zjednoczone mają dużo i on o tym mówi, ale to mówi w sposób lekki i taki dość dowcipny, w stylu właśnie Marka Wałkuskiego. I to dobrze się czyta. Ale żeby nie było tak pięknie, bo to jest wyważone. Oczywiście dla druga książka, to jest książka J.D. Vance'a Elegia dla bidoków. I to z taką rekomendacją, że jest to najważniejsza książka o Ameryce ostatnich lat. No tak, tak do końca to mi się tak, ale powiem Państwu kilka słów na temat tej książki, bo może też ważny jest ten głos osoby, która tam żyła. Tu mamy głos osoby mieszkającej, właściwie większość pochodzącej z Polski, a tylko jakiś tam kawałek czasu mieszkającej w Stanach, czyli osoby z zewnątrz, można tak powiedzieć, a tutaj osoby, która się urodziła w Stanach, ale urodziła się w rodzinie, która należy do tak zwanej takiej warstwy społecznej, określanej dosyć tak negatywnie, bo do białych amerykańskiej biedy. Przez Amerykanów o nich się mówi bidoki, buraki, czyli to jest takie białe śmiecie. Tego typu określenia padają na tę warstwę społeczną. I właśnie autor, pisarz, publicysta pochodzi z tej warstwy i on wyjaśnił, dlaczego właściwie mając 33 lata napisał, bo to jest książka biograficzna po części, taka wspomnieniowa i też poruszająca te socjologiczne zmiany, które się odbywają w Stanach. Mając 33 lata napisał tę książkę. No ktoś by się zastanowił, no 33 lata, jaki tu można mieć bagaż wspomnieniowy, jakie doświadczenia. Ale otóż on tutaj wyszedł od tego, że dla osoby, która urodziła się w tych niskich warstwach, gdzie tradycją właściwie jest bieda, gdzie właściwie cały czas nędza, patologie, narkomania, przemoc domowa, wszystko to jest w tej warstwie obecne, w tej warstwie społecznej i w jego rodzinie to też było. I on jakby dla niego jest taką niby zwyczajną rzecz dla innych, a dla niego rzeczą taką, powiedzmy, że mógł ktoś z tej warstwy przebić się i osiągnąć sukces, bo on jako jedyny członek swojej rodziny, i pewnie to też w tych społecznościach też tak bywało, że jako nieliczny zdobył wyższe wykształcenie, to na bardzo prestiżowej uczelni wyższej w Stanach Zjednoczonych. Tam, gdzie mało kto się przebija z tej właśnie najniższej warstwy. Mało jest tam kolorowych osób, mało też właśnie jest tej warstwy tych białych, tych bidoków, bardzo mało się takich osób dostaje. I to jest właśnie, on mówi tutaj, skąd ta jego rodzina pochodzi, dlaczego tak się stało, że oni nie mogą się z tej biedy wyrwać.
Bo pochodzi z tego środkowego wybrzeża, wschodniego wybrzeża, środkowego wschodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych, tam gdzie no, przemysł. Tu by trzeba było troszeczkę więcej naświetlić ta geneza tej rodziny. Jego dziadkowie w celu polepszenia życia szukali lepszej pracy, dostali się do takiego uprzemysłowionego miasta, no ale później te zmiany gospodarcze sprawiły, że <clears throat> że potoczyło się to wszystko, jak się potoczyło. Ale on też się zastanawia nad mentalnością tych ludzi. On nie krytykuje ich tak do końca, bo to też ich jest jego rodzina. Ale widzi też minusy, dlaczego tak się dzieje, że tylko nieliczne osoby się z tej biedy wyrywają. Pokazuje to, on to wymienia, że miał też to szczęście, że miał bardzo dobrych dziadków, napotkał na swojej drodze wspaniałych ludzi, którzy mu pomogli, że wojsko mu również pomogło. Wskazuje na te punkty, bez których on nie osiągnąłby tego, co zamierzał. A ty masz może coś innego, może lżejszy gatunek.
Jednak okazuje się, że warto łamać stereotypy, ustalone prawdy i półprawdy na temat otaczającego świata, na przykład sięgając po polecane przez ciebie książki. Tak jak mówiłaś o Ameryce, krąży dużo stereotypów, określa się ten kraj jako ziemię obiecaną, zwłaszcza dla imigrantów, czy też kraj za wielką wodę. I ja Państwa zachęcam dzisiaj, żeby może się tak zdarzyć, że Państwo nad wielką wodą spędzą swoje wakacje, ale jeżeli nawet planują Państwo zostać w mieście tego lata i największą akwenem wodnym, jakie zobaczą w najbliższych miesiącach, to będą na przykład stawki w Solankach czy nasza Noteć, to zachęcam Państwa do tego, żeby lać wodę, a może nawet czytać wodę. I to z książką Tristana Guleya Jak czytać wodę właśnie. Tytuł trochę intrygujący, bo raczej czytamy książki, ewentualnie artykuły niż wodę. A jest to bardzo popularna, przystępnie napisana, z humorem książka, niekoniecznie dla tych, którzy mają żyłkę żeglarską we krwi, dla tych, którzy lubią przyglądać się otaczającemu światu. Autor przystępnie przedstawia prawa fizyczne, chemiczne i naprawdę nie trzeba być dobrym z tych dziedzin wiedzy, żeby dowiedzieć się czegoś, co sprawia, że na przykład jak wyleje nam się szklanka wody na kuchenny blat, to nawet jeżeli mamy zupełnie płaski, to ta woda nie ułoży się równomiernie, tylko skupia się w różnego rodzaju plamki i kształty. Co o tym decyduje. I później, jak się okazuje, takie prawa fizyczne czy chemiczne, które rządzą działaniem wody, powiedzmy w naszej kuchni, kiedy myjemy naczynia czy czy przygotowujemy posiłek, gotujemy coś. Okazuje się, że można te obserwacje z naszej kuchni przenieść na świat najbliższego stawu, najbliższej rzeki, a w perspektywie możemy to obserwować <laughs> lecąc czy płynąc do Ameryki, albo dowiedzieć się po prostu, że również te prawa mają swój odpowiednik w makroskali i dowiedzieć się, no dlaczego w morzu są fale. Niby to pamiętamy z lekcji, czy też z opowiadań nauczycieli, rodziców, ale jakże skomplikowane, a jednocześnie proste, które możemy zaobserwować nawet wzburzając naszą szklankę zwykłej wody, prawa i zjawiska rządzą wodą. Jakże jest to fascynująca ciecz i jakże niezbędna do życia, wszechobecna i jakże się okazuje, ciągle skrywająca wiele, wiele tajemnic, których część tylko można odkryć, czytając Wodę z Tristanem Gooleyem. Zapraszam do lektury.
To już wszystkie informacje w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.